Cześć, z tej strony Karol Bocian, dzisiaj kolejny tutorial od VJ'a, dzień 89. Jak zrobić, żeby nasza tabela w postaci powtarzającej się grupy była troszeczkę ładniejsza. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy No Code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Na początku po prostu przygotujemy sobie powtarzającą się grupę, więc bierzemy naszą stronę, zmienimy jej layout na kolumn, aby układać elementy od góry do dołu. Następnie biorę repeating group, ustawiamy sobie na środku kolumny, ustawiamy jemu maksymalną szerokość 800, ale od 0 do nieskończoności i odznaczam fit width to content. Wysokość zaznaczam od 0 do nieskończoności i zaznaczam fit height to content. Następnie biorę sobie i będę tutaj ustawiał type of content, ale najpierw ustawię, że będę miał nieograniczoną liczbę wierszy oraz minimalna wysokość wiersza będzie 0. Ok, wszystko będzie mi się ładnie spinało. Biorę sobie tekst, wrzucam w ten nasz element, jego też ustawię typu fit width to content odznaczam, ok, i będziemy mieli sobie tutaj jakiś tekst. Nie chce mi się dodawać teraz tabeli, więc użyjemy plugina, który mi bardzo szybko doda wiele danych, więc poszukamy sobie dam i mamy Atomic Fusion Dummy Data. Mamy za darmo ten plugin, możemy go sobie wykorzystać. OK, i to pozwoli mi podpiąć naszą repeating group pod jakieś właśnie dane. I zobaczcie, mamy tutaj różne już dane, general data, event, site, traffic data, order data i tak dalej, user data. Weźmiemy sobie user data. Naszym źródłem danych w tym właśnie przypadku będzie get data from external API, no i mamy tutaj user data. OK, mamy to sobie wyciągnięte, więc tutaj możemy teraz nasz tekst przypiąć i wyświetlić sobie na przykład current sales user data first name. Teraz ja to sobie zgrupuję w grupę, pobawię się tą grupą troszeczkę, ta grupa zmienię, żeby był jej layout typu wiersz, żebyśmy mieli przestrzenie między elementami na przykład 6, 6 oraz żebyśmy mieli tutaj na pełną szerokość od 0 do nieskończoności bez fit width to content oraz od 0 do nieskończoności. Więc ona będzie mi się wysokością dopasowała, będzie minimalnie, ale szerokością, przez to, że to fit width to content jest odznaczone, będzie maksymalnie szeroka. Mamy sobie ten nasz tekst 1, Ctrl D.
Klikam go i robi mi się jeszcze jeden. Zaznaczymy sobie tutaj, mamy wiersz, OK. I tutaj zmienimy sobie na last name. OK. Może jeszcze raz Ctrl D i jeszcze wyświetlimy e-mail naszego użytkownika. No i mamy przygotowaną naszą repeating group. Klikam Ctrl P i przechodzę sobie w stan tutaj, że mamy preview, widzimy sobie to wszystko. Jeszcze pobawię się tymi tekstami, żeby one mi się wszystkie mieściły. Przez to, że zrobiłem tam grupę z nimi, to one mi poustawiały tutaj znowu konkretne szerokości, a nie chcę, żeby tak było. Chcę, żeby wszystkie były w jednym wierszu, jeżeli się zmieszczą, więc wszystkim zmieniam na od 0 do nieskończoności szerokość i tak samo od 0 do nieskończoności wysokość. No i teraz będziemy mieli wszystko w jednym wierszu. Więc zobaczmy sobie, tak wygląda moja powtarzająca się grupa. Tych danych jest sporo, no trochę jest i teraz chciałbym, żeby troszeczkę ładniej wyglądała. Co możemy zrobić? Pierwsza rzecz, to możemy sobie co drugi wiersz pokolorować. Więc weźmy sobie taki warunek. Normalnie ten nasz wiersz jest całkowicie przezroczysty, a my zrobimy sobie, że jeżeli nasz current cells index modulo, zrobimy sobie dzielenie bez reszty, zrobimy sobie dzielenie właśnie typu modulo i podzielimy sobie przez 2. Jeżeli reszta z dzielenia przez 2 jest 0, czyli co drugi wiersz po prostu będziemy mieli, to w tym wierszu będziemy zmieniali sobie najpierw styl naszego tła na flat color, żebyśmy mogli zaraz zmienić sobie kolor naszego tła na jakiś o, coś takiego. Ok, zróbmy preview znowu i zobaczmy, jak teraz wygląda nasza aplikacja. Więc zobaczcie, mamy tym sposobem co drugi wiersz pokolorowany, więc może troszeczkę łatwiej się czyta, bo już tutaj sobie możemy podejrzeć to wszystko. Kolejna rzecz, która można sobie jeszcze zrobić w tym przypadku, to jest, jeżeli na tę grupę sobie najedziemy, ta grupa is hovered, to też zrobimy sobie kolor jakiś taki ciemniejszy, więc znowu wtedy musimy znowu włączyć background style na flat color i ustawić jakiś kolor i on powinien być ciemniejszy niż ten co drugi, po to, żeby nam się to jednak jeszcze bardziej wyróżniało. Więc możemy sobie go skopiować, czy mi się uda. Kopiuję. Jest ten sam kolor. No i teraz sobie jadę, żeby był troszeczkę ciemniejszy. I zróbmy znowu preview i zobaczmy, jak to wygląda. Więc mamy znowu co drugą wiersz mamy ciemniejszy, a teraz jak sobie najeżdżam, to zobaczcie, mi się podświetlają jeszcze wiersze. No jest jeszcze inna opcja, żeby coś takiego zrobić, więc zrobimy sobie nową stronę, add a new page i w inny sposób poprawimy wygląd naszej tabeli. Nie wiem, test, nazwijmy sobie tekst, wyszło mi, OK.
I teraz zamiast kolorować co drugi wiersz, ja będę w naszym przypadku robił, o, jeszcze raz. Zróbmy jeszcze raz kopię naszej strony, ale kopię, bo zapomniałem wybrać sobie naszą stronę, więc kopiuję stronę index. Wtedy nie będę musiał od zera robić całej tej logiki z powtarzającą się grupą, mam po prostu kopię. I teraz zrobimy sobie, że nie będziemy mieli, że co drugi wiersz jest kolorowy, usuwam ten warunek, to podświetlanie wierszy dalej mnie interesuje. Ja zrobię sobie teraz troszeczkę inny styl, mianowicie zrobię oddzielenie pomiędzy wierszami. Więc przejdę sobie do Repeating Group, no i tutaj mam separator ustawiony, on jest na grubość 1, więc tutaj już widzimy sobie takie delikatne oddzielenia, a my po prostu możemy zrobić tu dużo coś grubszego, na przykład 20, wybrać ten jakiś czerwony kolor, może nie aż tak mocno, tylko ten znowu taki bardziej różowy i teraz zobaczymy sobie, jak w naszym przypadku wygląda taka grupa. Więc mamy, zobaczcie, wiersz z tekstem, a później oddzielenie w kolorku, który nam jakby separuje kolejne wiersze. I tym sposobem znowu mamy inny wygląd naszej powtarzającej się grupy. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!